Przeprowadzić analizę wstępną sprawozdania finansowego i wybrałem ciekawe sprawozdanie. Firma Costa Coffee, wszyscy myślę ją kojarzą z kawiarni. Jest to sprawozdanie za okres dwunastu miesięcy zakończonych dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na ten moment jeszcze sprawozdań za dwa tysiące dwudziesty rok nie ma. Jest to sprawozdanie sporządzone zgodnie z międzynarodowymi standardami sprawozdawczości finansowej. Jest to spółka akcyjna, więc dość duża, więc sprawozdanie też jest dość długie, mają różne noty, które tutaj możecie zobaczyć. I my nie będziemy się tak we wszystko zagłębiać. Zamiast tego bierzemy długopis, bierzemy ołówek i zaglądamy do rachunku zysków i strat. W rachunku zysków i strat mamy porównanie tego roku, który właśnie się zakończył, według sprawozdania oczywiście, oraz poprzednich dwunastu miesięcy poprzedniego roku. I tutaj warto zobaczyć, przede wszystkim na samym początku mamy przychody ze sprzedaży. Jest to najważniejsza pozycja, na którą musimy zwrócić przy analizie finansowej uwagę. To jest liczba, którą musimy zapamiętać. dwieście osiem milionów złotych. Tyle przychodów ze sprzedaży osiąga ta firma. Teraz wychodzimy z powrotem sobie, patrzymy na całość. Co oznaczają te przychody ze sprzedaży? No, oznaczają tyle, że firma sprzedała produktów, kawy, ciastek za dwieście osiem milionów. Teraz pytanie, ile kosztowało ją to, co sprzedała? Kosztowało ją to sto osiem milionów złotych, to jest koszt własny sprzedaży. Akurat w tym przypadku koszt własny sprzedaży nie jest tak oczywisty, bo przecież nie wiadomo, ile kosztuje jedna kawa, prawda? Jak zajrzymy do noty dwanaście dwa, dowiemy się, że koszt własny sprzedaży to materiały, czyli na przykład kawa, którą trzeba kupić w sensie w ziarnach, oraz wynagrodzenia. Jak odejmiemy jedno od drugiego, uzyskujemy zysk brutto ze sprzedaży sto, niecałe sto milionów złotych. Teraz tu mamy kwotę kolejną, sto sześć milionów, którą jeżeli potrącimy z tych stu, to już wchodzimy w straty tutaj. Mamy wielkość w nawiasie, wielkości w nawiasie w sprawozdaniach oznaczają wartości ujemne. Jest to według tej nazwy zysk brutto przed i tutaj długo, dużo różnych rzeczy. Zobaczcie, że samo sprawozdanie jest dość dziwne, dość nietypowe. Nie jest tak jak według polskiej ustawy, nie jest też typowe dla przedsiębiorstw korzystających z międzynarodowych standardów, więc musimy się zorientować, co jest co. Musimy wiedzieć, na co należy patrzeć. Zatem już wiemy, patrzymy na przychody ze sprzedaży dwieście milionów i dalej liczymy sobie w dół. Teraz wiemy już, że sto sześć milionów to jest dużo, bo przychody są dwieście osiem i te sto sześć milionów to są koszty administracyjne. No oczywiście to nie mogą być żadne koszty administracyjne, tylko muszą to być koszty funkcjonowania kawiarni. Skoro w koszt własnej sprzedaży wliczono materiały według noty dwanaście dwa i em, wynagrodzenia, to tu musi po prostu iść cała reszta. Czyli to jest przede wszystkim koszt funkcjonowania kawiarni.
I teraz, jeżeli weźmiemy koszt własny sprzedaży i te sto sześć milionów, wychodzimy w sumie na dwieście czternaście milionów, dwieście piętnaście milionów, czyli sporo więcej niż przychody ze sprzedaży. A zatem firma osiąga stratę już na poziomie podstawowej działalności, a jeszcze nie wliczyła tutaj wielu różnych kosztów, które są odjęte poniżej. Warto też zauważyć, że koszt własny sprzedaży pozwala na marżę brutto na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć milionów osiemset siedemdziesiąt dwa tysiące, co jest, czyli w tym momencie, jak zobaczymy, oni marży mają niewiele mniej, ale mniej niż kosztów własnego sprzedaży, czyli narzucają, innymi słowy, mniej niż sto procent marży, co akurat w tej branży jest dość mało. Tak, innymi słowy, firma ma dość małą marżę i nie pokrywa swoich kosztów funkcjonowania. A jeszcze są koszty, które tutaj nie zostały odjęte wcześniej. Na przykład mamy tutaj dość duży koszt, amortyzacja, i kolejny duży koszt, kontrakty wątpliwe. To są akurat dość, zwłaszcza kontrakty wątpliwe, to jest dość dziwna pozycja, tutaj trzeba by się jej przyjrzeć, nocie dwanaście, to dla ciekawskich. Natomiast to, na co trzeba zwrócić uwagę, to że te koszty tutaj wymienione, to są koszty tak zwane niegotówkowe. Czyli innymi słowy, nikomu nie płacimy amortyzacji, nikomu nie płacimy kontraktów wątpliwych, to są odpisy, ale nie są to koszty gotówkowe. Teraz, jeżeli odejmiemy te koszty niegotówkowe, czyli których nie trzeba wydatkować w pieniądzu, to mamy czterdzieści jeden milionów straty. I z takim właśnie wynikiem firma kończy rok. Teraz pamiętamy, że przychody były dwieście osiem, to była ta jedna duża liczba, którą trzeba pamiętać. Drugie, co trzeba pamiętać, że mają stratę. Firma, która ma stratę, jest w innej sytuacji niż firma, która ma zysk. Tak? To jest jakościowa różnica. I ta strata wynosi czterdzieści jeden. Ile to jest procent? Z dwustu jest to hmm, dwadzieścia procent. A więc następnym razem, gdy pójdziecie do Costa Coffee i kupicie kawę za dziesięć złotych, pamiętajcie, oni właśnie stracili dwa złote. Teraz, jeżeli ktoś chce, to można całość sprawozdania sobie podzielić przez przychody ze sprzedaży i mieć takie wskaźniki, jaką część przychodów ze sprzedaży stanowią poszczególne wartości, ale jeżeli pamiętamy, że to jest dwieście milionów, to, to od razu wiemy, że dwadzieścia milionów na przykład amortyzacji to jest około dziesięć procent przychodów, a kontrakty wątpliwe to jest około pięć procent przychodów. Nie musimy tego koniecznie liczyć, wystarczy sobie długopisem z boku zapisać. No to teraz zobaczmy, jak ta firma jest finansowana. Skąd ona bierze pieniądze na takie straty? Zajrzymy sobie do pasywów i w pasywach zobaczymy największe liczby. Na to zawsze zwracamy uwagę. Największa liczba w całym sprawozdaniu to sto osiemdziesiąt milionów, tu to widać, sto osiemdziesiąt milionów i jest to kapitał zapasowy, czyli akcjonariusze włożyli sto osiemdziesiąt milionów w firmę, plus jeszcze te trzydzieści trzy miliony, także w sumie jest to ponad dwieście dziesięć milionów złotych włożonych w firmę, ale zobaczmy na kapitał własny ogółem, on wynosi tylko dziesięć, ponieważ kolejna największa kwota, sto sześćdziesiąt osiem, to straty z lat ubiegłych. Czyli firma, innymi słowy, przepaliła się już przez wszystkie pieniądze, które zostały zainwestowane przez akcjonariuszy.
Czy ktoś jeszcze dał pieniądze? Patrzymy na zobowiązania. W zobowiązaniach praktycznie nic ciekawego nie mamy, jest tylko rezerwa na kontrakty wątpliwe. W zobowiązaniach krótkoterminowych też niewiele, ale zobaczmy, że tutaj wzrastają zobowiązania handlowe. Wynoszą w sumie raptem dziesięć procent przychodów ze sprzedaży, więc to nie jest jakoś bardzo dużo, ale te zobowiązania handlowe rosną, co przy braku wzrostów sprzedaży jakichś znaczących oznacza, że firma być może nie wywiązuje się z płatności wobec swoich kontrahentów, a przynajmniej może mieć z tym problem. Firma wzięła też pożyczkę w tym roku, żeby się poratować, dziesięć milionów krótkoterminowej pożyczki, co wszystko sugeruje, że firma ma pienią-, problemy z pieniędzmi. Czyli podsumowując taką analizę wstępną bilansu, tu zwracamy uwagę na finansowanie. Aktywa nie są specjalnie istotne w tej firmie. E, widzimy, że w porównaniu do dwustu milionów, e, przychodów ze sprzedaży, firma ma, może tak zwróćmy, po pierwsze uwagę na to, że aktywa razem wynoszą, e, siedemdziesiąt milionów, czyli aktywa nie są tak istotne, tak? Te przychody ze sprzedaży są dość duże relatywnie do aktywów. Aktywa nie są limitem dla przychodów. Po drugie, że finansowanie mamy głównie z kapitałów własnych od akcjonariuszy. To finansowanie zostało już przepalone, zużyte i firma w tej chwili ratuje się zawiąza-, za-, zaciąganiem zobowiązań krótkoterminowych. Wszystko to powinno znaleźć odzwierciedlenie w przepływach pieniężnych. Tam możemy chcieć zobaczyć, czy przypadkiem nie jest tak, że wartości niegotówkowe, te, które były w rachunku zysków i strat, na przykład amortyzacja, te kontrakty wątpliwe, czy one nie powodują, że w sumie ta sytuacja nie jest tak zła, jakby wyglądało. No ale niestety w tym przypadku tak nie jest. Jeżeli spojrzymy na e, przepływy pieniężne netto z działalności operacyjnej, czyli to są te przepływy, które firma e, generuje ze swojej podstawowej działalności, to już na tym poziomie traci pięć milionów dwieście. Tak, czyli innymi słowy, po prostu sprzedając kawę, firma traci gotówkę w wielkości pięć milionów. No, to nie jest jakaś super duża kwota, ale jeżeli spojrzymy sobie dalej na przepływy z działalności inwestycyjnej, to przepływy z działalności inwestycyjnej wynoszą piętnaście milionów na minusie, czyli piętnaście milionów na minusie i tamte pięć milionów na minusie to jest dwadzieścia milionów na minusie, czyli firma potrzebuje piętnaście milionów na inwestycje, zazwyczaj potrzebuje w ogóle tyle co amortyzacja, więc w sumie to powinno być ze dwadzieścia milionów tyle co amortyzacja, prawda? Czyli może nawet więcej niż piętnaście, może powinno być dwadzieścia, ale napisane jest piętnaście, przy tym zostańmy. Czyli piętnaście milionów e, potrzebne jest na inwestycje, pięć milionów na pokrycie bieżących strat gotówkowych, to już jest dwadzieścia milionów gotówki, które co roku jest potrzebne, żeby firma dalej przetrwała. I teraz pytanie, no to skąd można wziąć na to pieniądze? Odpowiedź jest taka, jeżeli spojrzymy na e, poprzedni rok, to pieniądze zostały wzięte od e, zobowiązań krótkoterminowych, to po części, i dziesięć milionów pożyczone od banku. Rok wcześniej trzydzieści pięć milionów dali akcjonariusze. W sumie, jak spojrzymy, co się stało z przepływami pieniężnymi, to jest na samym dole. Przepływy pieniężne netto wyniosły po tych dziesięciu milionach, które dał bank, dziesięć milionów w sumie zabrakło gotówki, czyli na początku roku było osiemnaście milionów, a na koniec roku zostało osiem milionów. No oczywiście w tym tempie, jeżeli firma będzie kontynuowała w następnym roku i nie dostanie więcej pieniędzy od akcjonariuszy, a też nie sądzę, żeby bank dał jej więcej pieniędzy, to będzie miała na problemy z płynnością. Tak? W przyszłym roku już nie potrzebuje dziesięciu milionów, ale będzie potrzebowała znacznie więcej pieniędzy, żeby przetrwać. Podsumujmy najważniejsze rzeczy, które musimy pamiętać. To z rachunku przepływów pieniężnych patrzymy na przepływy pieniężne operacyjne, czyli ile gotówki jest generowane przez działalność podstawową, przepływy inwestycyjne, czyli ile firma potrzebuje na inwestycje i patrzymy, jak to było finansowane. W przyszłym roku możemy się spodziewać, że takie same będą przepływy operacyjne, że nie ma powodu myśleć, że będą wiele lepsze i że przepływy inwestycyjne będą takie same albo nawet większe, ponieważ amortyzacja jest dwadzieścia milionów, a nie piętnaście. W efekcie firma będzie miała duże potrzeby gotówkowe. Najważniejsze liczby, które powinniście zapamiętać z takiego sprawozdania, na które tu patrzymy, to po pierwsze przychody ze sprzedaży, po drugie wielkość marży, po trzecie strata czterdzieści milionów, aktywa razem siedemdziesiąt milionów, czyli sporo mniej od e, przychodów ze sprzedaży, tak? E, aktywa nie są właśnie tu istotnym limitem. Źródło finansowania w tym przypadku akcjonariusze, który już zostało wyczerpane i w związku z tym wiemy, że firma potrzebuje kolejnego zastrzyku gotówki, a w rachunku przepływów pieniężnych warto zwrócić uwagę na te negatywne przepływy pieniężne z działalności operacyjnej i na to, że nie bilansują one potrzeb inwestycyjnych oraz że firma ma duże potrzeby w zakresie przepływów pieniężnych finansowych. Po takim pierwszej analizie warto sobie przy tym pomazać oczywiście całą kartkę i popisać, co jest gdzie. Możemy przejść do analizy wskaźnikowej, bo już będziemy mieli w głowie te najważniejsze wartości i nie stracimy punktu odniesienia, kiedy zaczniemy liczyć procenty. Natomiast jak policzymy analizę wskaźnikową, to będziemy mogli porównać tą firmę do innych firm podobnych. Czy sytuacja jest typowa, nietypowa, czy jest na przykład typowa dla firmy szybko rosnącej, czy też nie, czy jest się o co martwić, czy nie. Co z tą firmą zrobi jej akcjonariusz? Dopłaci, czy nie dopłaci? Kto jest jej akcjonariuszem? Czy ten akcjonariusz właśnie jest z tych, co będą chcieli dopłacać, czy nie? To są pytania, na które trzeba sobie odpowiedzieć, gdybyśmy chcieli dalej analizować tą firmę. Powodzenia!